Ziomeczki, ja już naprawdę nic z tego nie rozumiem. Abra i Bobo są teraz na serwerze, co możecie teraz zobaczyć. I przed chwilą podglądałem ich właśnie w Bobowicach i znowu się waham, czy Abra naprawdę jest po naszej stronie, bo o tym mnie wczoraj przekonywał. Naprawdę, słuchajcie, wczorajszy cały odcinek Abra próbował mnie i agenta przekonać, że tak naprawdę to jest udawany sojusz z Bobo. No i niby spoko, on to potwierdza, Elviso to potwierdza, ale słuchajcie, ja nie jestem w 100% przekonany. Okej, ufam jemu, ale tak naprawdę wolałbym, słuchajcie, jakoś to się zabezpieczyć. I wpadłem na genialny pomysł, korzystając z okazji, że akurat Elviso i Agentix mają tutaj razem wartę, a to się rzadko zdarza, że akurat dwie osoby są na warcie, no ale to dlatego, że właśnie i Abra, i Bobo są razem, musieliśmy podwoić wartę, no nieważne, w każdym razie pójdę do chłopaków i powiem im: siema, siema, mordy, musimy zrobić mega super tajne ugrupowanie po to, że jakby się okazało, że Abra tak naprawdę jest po stronie Bobo, to wtedy musimy po prostu być na to przygotowani i tak, wiecie, fizycznie pod względem broni i też mentalnie, żeby nas po prostu nie zaskoczył, więc to nie będzie, słuchajcie, jakieś mega tajne ugrupowanie przeciwko Abrze, absolutnie nie, tylko po prostu pójdę do nich i powiem im, że jakby co, to lepiej, słuchajcie, żebyśmy byli zabezpieczeni. Także mam nadzieję, że coś z tego dobrego powstanie, będę musiał ich przekonać, wytłumaczyć im, zrobić jakąś bazę, zebrać itemy, także naprawdę sporo pracy przed nami, więc oglądajcie do samego końca, no i subskrybujcie kanał, mordeczki, bo macie tutaj codziennie filmiki, a niedługo wojna z Bobo, plus ziomeczki na 200 tysięcy subskrypcji, czyli już naprawdę niedługo otwieramy pierwszy w historii oficjalny sklepik Maciocha, słuchajcie, będą koszulki, kubki, poduszki, bluzy, wszystko będzie na 200 tysięcy subskrypcji, więc bardzo niedługo zostawcie suba i wbijajcie na Macioch Plus, macie w opisie i w karcie też, słuchajcie, Macioch Plus, będzie fajnie. Dobra, lecimy do chłopaków teraz.
Stary, mówię ci, stary, oglądam sobie to na horror, nie? I wtedy te flaki wylatują wszędzie, a owieczka Lucy wbija tam z nożem, nie?
O czym oni gadają?
To było takie komiczne, to...
Dobra, słuchajcie,
A!
No.
Ale jak to, jakaś zupa?
podsłuchajmy ich trochę.
Chodzi ci o to, czy co?
Tak, nie wiem, no stary, wiesz, chodzi o to, o
Co jest grane? Ej, co oni robią?
Ale nie, stary.
te flaki, nie? O flaki chodzi, stary.
A, o flaki, no to
Słuchajcie, ej,
No.
mówię ci, no taka zupa to jest
jeżeli to jest ich warta, to naprawdę, słuchajcie, oni
Stary,
śmieszna, co nie?
potrzebują reprymendy, bo to jest jakiś żart, a nie warta.
chodzi o, wiesz, o film.
Oni sobie gadają o
A, że co?
Stary, ona wtedy wbija, rozpruwa i flaki wylatują, nie?
filmie? Co? Ej, co tu
No, dobre.
Ale no tak, taka zupka, ale no stary, co się ciąg?
się dzieje? Łej, chłopaki, halo!
Siema! Elu,
Ahoj
Elo!
elu, witam!
kamraci, baczność, baczność żołnierze!
Ahoj!
Baczność żołnierze, bardzo mi się to podoba.
Tak jest, panie ministrze.
Jak służba idzie? Jak warta wam idzie?
Gadamy o flakach.
No.
Co, Elviso, co o flakach? Co o flakach?
Gadamy o flakach.
Wiesz, że ja was podsłuchiwałem teraz, ja wiem, że gadaliście o flakach.
No i dobrze.
Elviso! Elviso, powiedz mi, czy ty nie miałeś przypadkiem armaty naprawiać?
Flaki to super.
Bo widzę, że jakaś taka średnio działająca jest, a ty gadasz o flakach?
Trwa naprawa.
Nie, słuchaj, Agentix, czy ty miałeś coś wspólnego z tą rozmową o flakach?
No mówię ci, tak.
No, o co chodzi?
Stary, lepiej się przyznaj, lepiej... Stary, mieliście czuwać tutaj, żeby Abra i Bobo nic nie ogarnęli, a wy se gadacie o flaczkach.
No mówię ci, moja droga, no.
Elviso, co ty znowu wyprawiasz?
Tak, tak. <laughs> Tak mówię ci.
Nie.
I wtedy ona ją rozpruwa, nie? I te flaki wylatują.
Agentix,
No,
<laughs> To było dobre, no mówię
Agentix, jest potrzebna
stary.
ci.
twoja pomoc, stary, agent.
Beka z tego, no.
Jest potrzebna twoja
Mówię ci,
No, dobra,
pomoc.
no.
dobra.
Zobacz, co on robi.
To było komiczne.
Ej, co?
I te flaki się
Nie,
Elviso,
rozpryskiwują.
nie.
Nie!
Elviso, ty na warcie takie rzeczy robisz, czy ciebie posrało już do końca?
Nie! Stary, Gadałem o komedii, to za myszką Lucy.
Elviso, jest warta, jest wojna, stary, ty masz tam pilnować, masz naprawić armatę.
Nie ma wojny, o co ci chodzi?
Masz naprawić wartę, a potem masz czuwać.
Dobra, spokojnie, jak na wojnie.
Chłopaki, chodźcie tutaj, żeby nas nie atakowały te membrany. Chłopaki, zapraszam was tutaj, jest bardzo ważny temat do obgadania.
Tak jest.
Muszę wam powiedzieć bardzo ważną sprawę, słuchajcie. Jako że wiecie, że Abra być może nas zdradził.
No.
Agentix, co on wyprawia? Co wyprawia agent?
Ej.
Ty lamusie, no chodź tu!
No nie no, pomocy! Nie no, załatwią mnie.
No chodź tu, agent! Nie no, o co mu chodzi?
Nie, sorry, nie.
Chłopaki, no co wy robicie? No zostawcie je! Mówię, żeby nas nie atakowały ziomki, muszę wam powiedzieć, no tutaj czas mija.
No mów, mów byku, mów byku.
Czas antenowy mija, a ja chcę wam coś wytłumaczyć.
No.
Słuchajcie, jak wiecie, Abra być może zdradził Milionowice. On niby mówi, że nie zdradził tak naprawdę. I Elviso też mówi, ale Elviso to pała. Agent,
No właśnie, potwierdzam.
No, ale stary, no mówię.
musimy się, słuchajcie, zabezpieczyć. Ja proponuję, żebyśmy razem we trójkę zrobili super tajne ugrupowanie na wszelki wypadek, gdyby Abra rzeczywiście okazał się zdrajcą. Co wy o tym sądzicie?
Ej, to jest dobry pomysł. Ej, serio?
Fajny pomysł.
Słuchajcie, tu nie chodzi o to,
Ale no.
Ja się zgadzam.
żeby robić jakieś tajne zgrupowanie przeciwko Abrze. Nie w tym rzecz. Chodzi tylko o to, że gdyby się okazało, że naprawdę on nas jakoś... Powiedzmy, że Bobo go przekonał, albo przekupił, albo go zmusił, to wtedy musimy być przygotowani.
Mhm.
Ziomki, musimy po prostu być przygotowani.
Ale jestem neutralny tak bardziej.
Także robimy tajne ugrupowanie. Cieszę się, że się zgodziliście, bo sam to wiecie, bym tak naprawdę tego nie ogarnął.
Ej, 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 ale stój, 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 stój.
Co?
Takie mam pytanko.
Elviso, no.
Czy będzie w takim właśnie ugrupowaniu jakiś telewizor, żeby móc oglądać film o flakach?
Czy będzie stary, no nie wiem, no wątpię, bo tak naprawdę to ma być tajna baza wojskowa, a nie, że jakaś tam
Musi być TV.
Ej, stary.
rozrywkowa, stary, ale pomyślimy, no okej.
Agent flaczki, nie?
No mówisz, że ty
Flaczki.
Jakie flaki?
chcesz zrobić jakąś tajną bazę, ale gdzie ty to niby zrobisz?
Tak!
Tutaj w okolicy? Tu nie ma miejsca
Tajną zupę.
Jaką zupę? Ej, czemu on gada o flaczkach jakichś?
jakiegoś lepszego.
Wy jesteście... Słuchajcie, no nie wiem, nie myślałem o tym, ale...
<laughs>
Dobra, słuchajcie, mam pomysł, tu zrobimy, patrzcie. Patrzcie, tu zrobimy w tej studni.
Ej, ale gdzie... A, ej, to jest dobry pomysł.
Ziomki, tak, to jest dobre. Patrzcie, tutaj będziesz sobie schodził i normalnie będziesz wpływał do studni
Łe.
Tylko
i będziesz wpływał do
Jak?
poczekaj, poczekaj, ale przecież tutaj woda będzie, nie ma jak tam wchodzić.
bazy. Stary, nie, ale no patrz, o co chodzi, stary. Zaczniesz się tutaj kopać, powiedzmy coś takiego, nie? Patrz, pykson, cykson.
No,
O, i
No.
spoko.
gitara siema, co prawda tu jest coś rozkopane, będzie to trzeba ogarnąć, ale sobie to z tym poradzimy na pewno.
O, zobacz, gotowe.
Widzicie, coś dokładnie takiego i to tutaj nikt nie zagląda. Ej, tutaj nikt nie zagląda, to jest mega dobra opcja.
No racja.
Można to nawet jakimiś trapdorami zrobić. Także ziomki, lecimy po obsydian, bo to będzie potrzebne.
Obsik, tak?
Zgarniamy itemy, zgarniamy jakieś zbrojki i
<laughs>
Dobra, no to lecimy.
tak dalej, więc chłopaki, do roboty, bo was wyrzucę z tajnej grupy, z tajnego gangu.
A ale uspokój się, człowieku, kim ty jesteś, żeby mnie wyrzucić?
Jestem Maciochem Koksem, elo.
Kim? No, wielki koks. Ma mieczyk, nie ma zbrojki nawet.
Jestem Macio... Jest stary, stary, dobra, ja biorę koksa, już mam dwa koksy.
Elviso to pała.
Słuchajcie, ja biorę tak, część diamentów.
Twój stary.
Co wy się wyzywacie, chłopaki, no ogarnijcie dupska, no dawać, dawać, bo naprawdę nie ma czasu do stracenia. Akurat, słuchajcie, Bobu jest na serwerze.
Co, chcesz się klepać? Chcesz się klepać?
Nie no, ziomki, co oni wyprawiają? Ej, co oni wyprawiają? Agentix, czy ty chcesz się naprawdę z nim bić?
Może nie, może on jeszcze chce powiedzieć, że popiera politykę Bobo.
No nie wiem co!
Stary, ale chodzi o flaki, a nie o zupę.
Dobra, słuchajcie, ja biorę tak, diamenty.
Dobra, cicho tam.
Ja mam totalnie zniszczone, słuchajcie, itemy. Może wezmę, słuchajcie, te buty. Czy ktoś mi naprawi zbroję? Czy ktoś ma tutaj wysoki
Ja mogę!
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę!
Dobra, to trzymaj, stary, tylko że to jest naprawdę zdewastowana zbroja.
Ja! Dzięki!
Agent już ucieka, agent się miga od pracy.
O Jezu.
Agent, bo ty zaraz w ciry dostaniesz, lamusie zrogowaciały jeden.
No. Ej, ej.
Bo ty się migasz, stary, bierz tego obsa i idziemy kopać.
Ale ja wziąłem już, ja mam 5 staków obsa.
Masz obsa? Dobrze, to mi się w takim razie podoba. Ja wezmę, słuchajcie, zbrojkę. Jakąś tam sobie ukradnę. Słuchajcie, to nie, oczywiście nie jest kradzież, tylko musimy po prostu być przygotowani, więc jeżeli się okaże, jeżeli będzie ta zbroja potrzebna w tej bazie, to ją przeniesiemy, ale póki co musimy, słuchajcie, jakieś rezerwy robić. Dobra, mordo, wchodzimy tutaj i zobacz, tu jest, stary, coś rozkopane.
Dobra.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł tutaj zaczynać to, wiesz? Może po...
Może w tą stronę lepiej.
Ta, może po drugiej stronie, stary, byśmy to ogarnęli. A czy ty masz jakieś tabliczki? A nie, patrz, tu nie ma, tu się to nie baguje nawet, także stary, jest okej, ja sobie robię
Właśnie.
Tej
to.
O.
Macioch! Byczku, masz swoją zbrojkę, ale mam już tylko teraz trzeci level, więc to było bardzo kosztowne.
Elviso! Stary, dawaj to.
I liczę na skromny zasiłek.
Wow! Ej, ale mega naprawiona, dobra.
Nie ma za co.
Dobra, dobra, słuchajcie, to dawać, kopiemy coś, no słuchajcie, bo wy się tak obijacie.
Kopiemy!
Ja nie mogę patrzeć na to nawet. Mordy, słuchajcie, tutaj naprawdę poważne rzeczy się dzieją. Jest Bobo, jest Abra, wiadomo, trzeba, słuchajcie, wszystko ogarnąć, a oni, no dobra, nagle zaczęli pracować. Brawo, słuchajcie, brawo dla chłopaków.
Jadą, jadą misie, la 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 la, śmieją im się w pysie.
Tra la la la. Śmieją im się pysie.
Co?
Tra la la la.
Co wy Ej, chłopaki, co wy wyprawiacie?
Przyjechali do lasu, narobili hałasu.
Dobra, póki pracujecie, ej, ale Elviso, ja tutaj próbuję się skupić, a ty mi śpiewasz. Jak mnie nie ma, jak chcecie pracować, to okej, to jest okej, możecie sobie śpiewać, byle żeby praca była wykonana. Ale jak ja próbuję się skupić, no to Elvisku, bo się pokłócimy, bo się po prostu pobijemy zaraz.
Dobra, okej. Agent, pogadamy?
Chcesz? Chyba nie chcesz, żebyśmy się bili. Oj, oj, niedobrze, patrzcie.
Ty, ej, to jest blisko.
Oj, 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 niedobrze, niedobrze.
Niedobrze, słuchajcie, trzeba to naprawić.
Ale postawimy tu po prostu jakby dirta i tyle.
Bo pamiętajcie, że tutaj powinno być wszystko z obsa. Co ty, agent,
No tak.
Tak, wszystko.
wyprawiasz, stary? O, dobrze.
Zatkał to.
Tutaj powinno być wszystko z obsa, tak naprawdę. Patrz, tutaj też to uzupełnimy w ten sposób. No i gitara siema. Dobra, czyli co niżej trzeba to kopać.
Ej,
Dobra.
Tak, ale ej, Elvis zepsuł.
problem jest, problem jest.
No nie, no Elviso to jest taki
Zmieniałem.
Elvis popsuł, psuje.
lamus, no.
Zmieniałem na obsa.
Agent, kogo my bierzemy do tego? Do tego.
Najlepszych.
Jeszcze Elviso mówił niedawno, że on jest pewien, że tak naprawdę to jest udawany sojusz Abry, a teraz nagle...
No ale jestem taki, wiecie, neutralny do tego, no bo nie wiem, w końcu już tak się trochę się obawiam, ale no jednak nie mam żadnej tam pewności, nie mam dowodów nawet, więc wiecie, no nie mogę tak myśleć.
No co neutralny? No nie masz dowodów, no ale podobno rozmawiałeś z Abrą, no to powinieneś coś wiedzieć chyba.
No zawsze było, że on z nim nie jest, że to jest udawane, stary, ale jak on z nim tyle siedzi...
No dobra, dobra, ale ja ci mówię, stary, lepiej po prostu być zabezpieczonym na wszelki wielki, jak to się mówi, że najwyżej po prostu będziemy mieli dodatkową bazę, a wiecie, też z drugiej strony może się okazać, że Bobo serio go jakoś zmusi, na przykład siłą, nie?
Rację.
To słuchajcie, jest możliwe.
Tak, a...
Dobra, no co?
Ej, chłopaki, słuchajcie teraz tego, słuchajcie tego.
Nie, słuchaj, on opowie żart jakiś.
Mam świetny żart, słuchajcie teraz tego. Przychodzi Bobo.
Dawaj obsa, dawaj obsa.
Dobra, stary, a więc tak, przychodzi Bobo do naszej bazy. Abra się go pyta, albo nie, agent się go pyta: Bobo, co chcesz?
Nie, to będzie najgorszy żart, no.
A Bobo mówi: pieluszkę!
<laughs> Nie no, słuchajcie, to było beznadziejne, naprawdę.
<laughs> To było dobre, no.
Ja jestem za zbanowaniem Elvisa tutaj, za poziom jego fatalnych żartów, no.
Ej, co? Dobra, dobra.
Chłopaki, nie!
Jego żarty są fatalne,
Ej,
Ja już tak od
stary.
stójcie!
miesiąca sądziłem, żeby go zbanować, ale teraz?
Stary, ale my robimy bazę, a ty jakieś pieluszki, stary. No co to ma być, no.
No pieluszki Bobo, bo wiecie, bo on jest bobasem, więc to jest śmieszne.
No nie, no fatalne to było naprawdę, stary. Kolejne pytanie poproszę, no. Okej, okej, nie no, stary, źle po... No dobra, okej.
Co źle?
No nie no, chciałem to zrobić jeszcze w ścianie, no ale okej, to w takim razie trzeba będzie wykopać to.
Łe, agentik, źle zrobiłeś. Nie, to ja.
Czy nie, no nie, słuchajcie, można...
Ale ja nie zrobiłem.
Nie, dobra, weźcie to zróbcie tutaj. Ja zrobię sufit, okej.
Okej.
Ja zrobię sufit, o nie, słuchajcie, źle postawiłem klocek, w ogóle nie mam już obsydianu, musicie dać mi obsydian, ziomki.
Spoko, Maciek, łap tyle, łap tyle.
Dobra, dobra, łap, ja jeszcze daję tutaj staka.
Dawaj, dawaj obsa, bo oczywiście obsydian jest ukradziony od Bobo, także go możemy używać ile nam się tylko podoba, nie?
Dla Macieja wszystko. No skąd? Ja trzeba oszczędzać, byczku.
Pyk. Co oszczędzać? No nie, jest od Bobo.
Mądra głowa oszczędza, pamiętaj o tym.
No dobra, ale jak kradzione, to nie tuczy.
A ty byś wszystko wydał na pufferfisha pewnie zamiast siebie.
No ale mówię, kradzione nie tuczy, także wiesz, jakby to mnie nie kosztuje, to jest Bobo, Bobsztyl ma problem i tyle w temacie, elo. Dobra, stary, zrobimy coś takiego. Ale tylko, wiecie, problem jest taki, że to jest naprawdę z tej strony, to jest płytko, bardzo pod ziemią.
Okej.
I jeżeli tylko, wiecie, creeper powiedzmy przypadkowo wybuchnie, to już naprawdę Bobo może to zobaczyć.
Mhm.
I to będzie problem. No ale spoko, słuchajcie, mamy bunkier, który jest totalnie odporny na wszelakie bombardowanie. Teraz trzeba tutaj dać tylko, słuchajcie, jakieś skrzynki, jakieś bookshelfy. Ja mam, słuchajcie, diamenty, mam zbroję diaksową, mam dwa koksy, mam też ziemniaki. Żebyśmy mieli jedzonko.
Mhm.
Trzeba je co prawda przepalić, ale jest okej, jest okej. Także słuchajcie, trzeba wypłynąć. No i poszukać jakichś itemków. Słuchajcie, zobaczmy tylko, czy tutaj to jest dosyć widoczne.
Ja mam.
Ej, jest problem. Zobacz, agent. Zobacz, agent.
No.
To jest widoczne. To jest po prostu widoczne.
Nie no, to jest widoczne.
I teraz i ja bym, stary, teraz zrobił coś takiego.
Ten obsydian jest tutaj serio.
Patrz, biorę kobla. Patrz teraz, co się dzieje. Pyk, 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 o. I teraz, stary, już jest mniej.
<laughs> No i teraz tego nie widać, elo.
No nie no, okej, no dobra, widać ewidentnie dziurę jakąś niepokojącą, ale jak sobie będziesz po prostu na przykład se wpadniesz tutaj, to jest szansa, że tego nie zobaczysz, stary. Na pewno jest szansa, że tego nie zobaczysz większa niż wcześniej.
No niewidoczne.
Dobra, dobra, ziomeczki, czy wy coś ogarniacie, czy nie? Czy ja tutaj sam pracuję?
Tak, i to jest stary, jest ogarnięcie już właściwie wszystko stary, zobacz, gotowe.
Pokaż, dywanik?
Widzisz, byku, dywanik
Uuu, na
Dywanik
równiutki.
bogato tutaj.
sowieczki Lucy, nice, stary.
Ty
<laughs>
Nice.
zwyrolu! Z jakiej weźki Lucy, to było z mojej zwykłej owcy!
Ej, to mi się podoba.
Jak mogłeś?
Stary, no ale no przecież była czerwona owieczka Lucy.
To jest owieczka Lucy, to jest owieczka Lucy, zobacz, to jest jej truchło!
To jest owieczka Lucy, a nie.
To są jej flaki!
O, <laughs> to jest owieczka Lucy. Dobrze. Co, klepiemy go, klepiemy go.
<laughs> Ej, on mnie bije
Nie!
Klepę Elvisa, klepę Elvisa.
Stójcie, chłopaki, przepraszam!
Dobra, dobra, frajer się poskładał i się popłakał. Dobra, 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 stary, co ty wyprawiasz?
Ej, panowie.
Nie rób tego, nie psuj te...
Bo ja chyba potrzebuję pieluszki jak baba. <laughs>
Nie, no nie jest, słuchajcie, dajcie jakiś piecyk, dajcie jakiś crafting. Ziomki, nie macie nic naprawdę?
Już. Mamy, stary, do góry mamy.
Nie, no stary,
Czekaj, zaraz
Dobra, dobra, to ja
tylko
zobaczymy.
też idę.
że nie tutaj niestety.
To ja idę też tam na górę, zobaczymy, słuchajcie, czy mamy coś. Naprawdę, chłopaki fajnie pracują, aczkolwiek z nimi ostatnio ciężko jakoś się współpracuje. Gadają o jakichś pieluszkach, o jakichś owieczkach Lucy, słuchajcie, powalona sytuacja.
Ale co do owieczki Lucy?
Wezmę kowadło.
Owieczka Lucy na grilla.
No ale stary, ty gadasz o flakach jakichś, no co to ma być w ogóle? Dobra, ziomki, tutaj nie za wiele tak naprawdę jest, są jakieś książeczki, ich na razie może, słuchajcie, nie będziemy kraść, chociaż w sumie można by, słuchajcie. Dobra, ej, co jest? Kto tak głośno pisze? Ej, Jest grane? Co jest grane?
Agent!
Ja do Elvisa tutaj.
Co to ma być, słuchajcie, chłopaki, naprawdę, ogarnijcie się, bo nie podoba mi się to. Ej, dobra, słuchajcie, tutaj była baza.
Chłopaki!
Trzeba to jakoś, wiecie co, dobra, wezmę dwa łóżeczka póki co, żeby to nie było widoczne, bo rzeczywiście tam też jest tajna baza. Wezmę na dół dwa łóżeczka.
Maciuch, ale stary, nie kradnij, stary!
Czego? Stary, co nie kradnij?
Przecież było w skrzynce w tej bazie, stary, łap.
W jakiej bazie? O czym ty mówisz, stary?
Tyle ci mogę dać.
O czym ty mówisz? No dobrze, no to mi się podoba, ale ja, stary, nie kumam. Wy sobie biegacie gdzieś, bierzecie itemy nie wiadomo skąd. Jakiej nie kradnij, stary? Dobra, ziomki, ja tutaj wbijam sam. Chłopaki nie ogarniają tematu kompletnie, a to są naprawdę poważne sprawy. Serio, słuchajcie, oni gadają tylko o
Nie no, on
Elo?
flakach.
blokuje wejście tutaj, no jak on tak może?
Dobra, położymy to w ten sposób. Teraz tak, mamy beczki, słuchajcie, to sobie postawimy w takim razie beczki.
Czekaj.
Co ty, gościu, wyprawiasz?
Ej, wkopy się tutaj z enchantem, co?
A ja dosłownie nic nie mam.
Wkopy się tutaj z enchantem.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, beczki, słuchajcie, zamiast skrzynek, ja po prostu włożę te itemy. Koksy tak samo. Jedzonko włożę do osobnej, przydałyby się piecyki, tylko nie mam craftingu. Czy jakaś, słuchajcie, dobra duszyczka mogłaby tutaj postawić crafting, bo by się przydał, nie ukrywam.
Czekaj. Agent.
Ja dosłownie nic nie mam, mówiłem wam.
Nie ukrywam. Stary, no to zapierniczaj w takim razie. Na górę po drewno, już! Już po drewno!
Dawaj, agent, gdzie cię stary, ale on jest leniwy, nie?
No stary, i Elvis, i ty się, i ty się, nie, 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 i ty się, i wy się dziwicie, mordy, słuchajcie, jak ja mam współpracować z takimi gamoniami, że tak powiem.
Ale nie mam siekiery, jak ja to mam wykopać?
Słuchajcie, co Elviso?
Ej, Macioch. Ej, w ogóle stary, zauważyłeś, jak agent jest bardzo leniwy? Przecież ja stary myślę, że on jest Bobo, stary, serio.
Stary, to jest możliwe, tak mi się wydaje. A co ty w ogóle tutaj robisz?
Tu będzie enchanting.
Okej, to w takim razie dobrze. W końcu ktoś pomyślał, stary, bardzo mi się to podoba. Dobra, biorę teraz tak, dwa łóżeczka, postawię to tutaj, stary, nie wiem gdzie.
Dziękuję, przyjacielu.
Gdzieś po prostu spupala totalnie. Póki co, słuchajcie, mogą być w tym miejscu. Dwa łóżeczka, potem to będziemy ogarniać, ale co elo?
Elo!
Co elo? O, jest Agentix, no w końcu, mordo!
I patrz, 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 patrz! I mamy crafting.
Nie, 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 no słuchajcie, wszystko się układa po mojej myśli.
<laughs> Elo.
Dobra, mordo, w takim razie połóż, nie wiem, no, chociażby tu crafting, o, może być, stary, może być tutaj crafting.
Ej, a co on tu robi?
I piecyki, stary, kto co robi? Nie wiem, stary, ja robię piecyki.
No, Elvis, co ty tu odwalasz?
Dobra, słuchajcie, postawimy sobie piecyki, bo się przydadzą.
Pieluszki.
Nie, on mówi, że enchanting tutaj będzie, ja bym mu zaufał, wiesz?
Nie no.
Ja bym mu zaufał. Teraz, słuchajcie, postawimy tutaj trzy piecyki, pyk, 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 gitara siema. I teraz tak, macie ktoś węgiel? Pewnie nie.
Węgiel powiadasz, czekaj sekundkę.
Pewnie nie, bo ja bym, wiecie, mam bardzo dużo ziemniaków, dostałem je od Bobo i ja bym je chciał po prostu przepalić, nie? Słuchajcie, co ja zrobiłem?
Nie, ale mam 33 kobla.
Pyk. To ja, słuchajcie, wkładam te ziemniaki do tego pieca i jakoś to, słuchajcie, kiedyś przepalimy, okej? Okej, to mi się podoba.
Dobra.
Dobra, ja w takim razie też mogę położyć tutaj dywan, to będzie spoko zawsze, pyk.
Macioch!
O, patrzcie jak ładnie.
Mam towar, stary.
Jaki towar ty masz?
Ej, czy on poszedł teraz wykopać węgiel?
No był pod ziemią.
Jaki ty masz towar, stary?
Łap. Łap, stary, dla ciebie.
Pokaż, pokaż. Uuu! Nice, tylko że 13 to nie za dużo, stary.
5 euro.
Ty dostać ode mnie to najwyżej w zęby możesz, więc ty się pilnuj, wariacie.
A więc tak! A więc tak, ludzie, co?
Ej, a po co nam stół kartografera, czy tam kartografa?
Bo jest ładny i bardzo drogi.
Tak? Dobra, to mogę sobie go położyć w takim razie, ale chciałbym go...
Dla szpanu.
Można go w innej płaszczyźnie? Nie, nie można go w innej płaszczyźnie położyć, dobra.
I teraz widzą, że nas stać.
Dobra, do beczki włożymy w takim razie to. Włożymy obsa do beczki, włożymy diaksy do beczki, bo to też się na pewno przyda. Elviso, widzę, że tutaj pięknie działasz, tylko że suficik trzeba z obsa jeszcze zrobić, wiesz?
No pewnie, panie kierowniku, się robi.
To ja też zrobię.
Pomogę ci, bo rzeczywiście.
Bardzo dziękuję.
O kurde, stary, o kurde. Ale dobra, to jest chyba pod domem jakiegoś lamusa.
Tak.
Także powinno być ok. Agentix, wiesz co? Ty możesz się lenić. My tutaj będziemy ciężko pracować.
O, ale nie mogę spać teraz.
Będziemy ciężko pracować za ciebie. Tylko tak, dywan jak macie, to połóżcie.
Ej, ja chcę spać.
To połóżcie dywanik, będzie ładnie zawsze. Spadła lamusie. <laughs> Dobrze.
Ja mam jeden dywanik, więc ci mogę go dać. Łap.
Dobra, daj, a ja patrz, położę go tutaj.
Panowie,
Pykson. Co? Co stary, co?
Patrzcie, patrzcie teraz, co ja teraz mam.
Co ty, mordo, masz teraz?
Zobaczcie.
Poka. Poka, wariacie.
Uwaga, widzicie tą skrzynkę?
No widzę skrzyneczkę, no. I co tam jest?
Nie, nieźle, nie? O, tu jest zaraz sobie skrzynka niby, nie?
Wow, wow, skrzyneczka Elviso, brawo dla ciebie. Ale co tam będzie, stary? Mordo.
No stary, co tam będzie? Ty wiesz, co tam będzie.
Stary, nie mam pojęcia, no gadaj. Gadaj, stary. O!
To stary, zobacz, jak ukryte.
No, okej, ale poczekaj, no jakby...
Ale trzeba zniszczyć enchanting.
No dobra, no jest tam skrzyneczka i że co, to ma być...
To jest nasz schowek.
Okej, to będzie nasza tajna skrzynia. Dobra, to w takim razie możemy tam na przykład koksy przełożyć, stary. Patrz, patrz, nie zamykaj, patrz.
Dawaj.
Koksy, stary. Widzisz? Pyk, pyk.
Włóż, okej, dobra.
Okej, gitara się ma.
Idealnie.
Ej, nice, to jest mega dobre.
<gasps> I jeszcze stary, co zobaczcie dodałem, bo ja mam dwa enchanty.
Jeszcze co? Ej, dobre!
A ja mam jeszcze dwa koksy.
Dobre, ej, to jest nasza baza, słuchajcie, to jest baza tajnego ugrupowania, które nie ma nazwy, jeszcze, jak, stary?
Dobre. Nazwijmy je.
Chcesz się nazwać?
Ma już nazwę AB.
Jak? Czemu A, B?
Antybobo.
Antybobo, dobra, to jest ugrupowanie Antybobo.
Tak!
Głównie zostało tak naprawdę, jakby pomysł był taki, żeby się chronić przed Abrą ewentualnie. No ale dobra, niech już będzie to Antybobo.
ABA! ABA! ABA!
A, B, A, A, B, A, <laughs> Antybobo Abra.
ABA! <laughs>
Nie, słuchajcie, to jest słabe. Będzie trzeba wymyślić jakąś nazwę, ale to nie jest najważniejsze. Dobra, ziomeczki, patrzcie, tak naprawdę jest wszystko fajnie, można się tu zawsze schronić, bo tak, wejście jest całkiem ogarnięte nieźle. Mamy piecyki, mamy kowadła, ten stół to taki jakiś, słuchajcie, nie przekonuje mnie. Skrzyneczki, a raczej beczki, słuchajcie, są działające. Jest jedna póki co zbrojka, którą ukradliśmy, ale jak będzie trzeba, to tam wróci.
Nic nowego.
Jak będzie trzeba, to tam wróci. Dobra, słuchajcie, ja bym, patrzcie, jest Abera cały czas i Bobo na serwerze, ja bym wyszedł i teraz ich pooglądał, słuchajcie.
Boję się. No.
Zobaczmy, czy oni będą widoczni.
Dobra, dobra, to...
A, właśnie.
Ej, ale to może być przypał trochę.
Jeszcze, słuchajcie, czy wy macie jakiś pomysł, czy dałoby się to jakoś lepiej zakryć? Słuchajcie, bo widzicie?
No jest idealnie zakryte, zobacz, stary, idealnie.
No nie, stary, to nie jest idealnie zrobione.
Czekaj, a teraz jak walnę? Stary, no jest, zobacz, jest.
Nie no, jest dobrze, aczkolwiek, no wiesz, jak ktoś by tu przez przypadek wpadł, to od razu to zobaczy, stary.
Czekaj, dopracuję.
Trzeba by nad tym pomyśleć jednak.
Ja już wiem, Maciek, ja już wiem.
Pokaż Elviso. Ty, Agentix, pomóż mu!
Stary, ja...
No.
Ej, ale jak?
<laughs> Ja też nie wiem, co on chce, ale
Ja nie wiem, co on chce zrobić tak właściwie.
Ale ja wiem.
tutaj Agentix się leni ewidentnie. Wow, myślałem, że to Abra przyszedł. O kurde, ale mnie agent wystraszyłeś.
I teraz patrzcie to, patrzcie to.
Pokaż. No to teraz trzeba rozwalać. Patrz.
Nieprawda.
Wow, ej, to jest... Tak! To jest świetne!
To jest
Ej,
Dokładnie.
świetne, tylko poczekaj, poczekaj, bo tu nie ma wody teraz, stary, tu nie wpłyniesz teraz.
lol.
Płyniesz.
Jak to wpłynie się?
Okej, już jest woda. Dobra, chłopaki, wyjdźcie, bo chciałbym to pokazać. Wyjdźcie, okej.
Ej, ja mam problem wyjść stąd.
Bo ja bym chciał to pokazać, ziomeczki, ja bym, serio, także
O, dobra.
Czekaj, to tutaj, okej.
pozwólcie mi, że to pokażę, bo wy się tutaj kisimy się, wiecie, na jednej kratce w trzy osoby.
Dobra, to my idziemy na górę.
Okej, teraz sobie, słuchajcie, musicie po prostu wypłynąć w ten sposób. Patrzcie, robicie coś takiego, Elviso, ja tutaj mówię, okej, spoko, ej, jest naprawdę dobrze.
Sprint.
To jest mega dobre.
Epicko.
Widać niby dziurę, aczkolwiek nikt na to nie zwrócił uwagi. Słuchajcie, to naprawdę trzeba się przyjrzeć, żeby zobaczyć tego dirta, więc jest naprawdę dobrze. Elviso, tutaj należą się gratulacje dla ciebie za bycie największą pałą na tym serwerze.
Dziękuję bardzo.
Okej, chciałem odpalić armatę, no ale ktoś podczas swojej służby się lenił i gadał o flakach.
Stary, spokojnie, spokojnie.
Ktoś gadał, słuchajcie, o flakach. Ja...
Maciek, ja mam plan.
No, jaki masz plan?
Sekundkę. Idź tam, idź stary, nie gadam z tobą.
Jak to? Nie rozumiem, stary.
Bo ja, stary, właśnie tak sobie myślałem, aby tą bazę sobie naprawić, stary, tak troszeczkę.
Dawaj. Tak, naprawić i co? Jak miałeś swoją wartę, to jakoś nie naprawiałeś.
Ale co on chce zrobić?
No właśnie, agent.
Nic się nie stało.
Ej, co?
No. Co się dzieje? Co się dzieje, kolego?
Nie, panowie, wiecie co? Nie, ja wcale nie spałem na swojej warcie, więc mnie nie obwiniajcie.
Ale ja jak nie spałeś? Przecież razem z agentem mieliście pilnować Abry i Bobo, a wy gadaliście o flakach, ty wy lamusy, no.
Dobra! Agent, Fireball, ładuj, stary, i lecimy.
A...
Macie w ogóle fireball w tej tajnej skrzynce, tak? Z tej bazy na dole, tak?
Tu jest jedno.
Ojej, to tutaj Paweł.
O, tutaj są. Dobra, chłopaki, ja was nie ogarniam, naprawdę. Ty pamiętajcie tylko, pamiętajcie, że ta baza jest mega super Elviso. Że jest mega super tajna i nie możecie jej o nikim mówić.
No.
Najlepiej, słuchajcie, tam nie zaglądać, tylko w razie koniecznej po prostu potrzeby.
Tak, racja, no.
Dobra? Agent, ogarniasz temat?
Spoko.
Ej, zaraz, nie ma właśnie tego aż tak dużo, więc to jest problem. I tak myślę jeszcze, gdzie tu więcej ich mogłoby być, ale...
Nie, dobra, ziomeczki, ja naprawdę tego nie ogarniam.
Serio.
Chłopaki nie ogarniają totalnie, traktują to jak
Skończyłem.
Właśnie, mam pomysł, tu pod łóżkiem.
jakaś dziecina, nawet nie wiem, o czym oni mówią. Serio, także słuchajcie, chłopaki, proszę, ogarnijcie się, zaraz, musicie pilnować tutaj, dobra?
Macioszek, strzelamy, stary.
Ja idę stąd, także ziomeczki. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, że na 200 tysięcy subskrypcji uruchamiamy sklepik Maciocha, więc zostawcie suba do następnego, yo!